Na ulicy, prawie go śnieg już przykrył.
O cholera. Johnny, nic ci nie jest?
No, ale mówi, że wszystko... No, znaczy mówi, napisał na karteczce, że wszystko w porządku.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Oj, Johnny, postawię ci jakąś ciepłą herbatę albo kawę, kakao.
Dałem mu kawę właśnie cieplutką.
O, no to super. To może mu... Johnny, wysiadaj z tego samochodu!
Eee, takie, takie pytanie, on tak zawsze taki cichy? I wszystko na kartkach?
<laughs> No on jest, proszę pana, bo on jest niemową. Po, po wypadku tak się stało.
Ale to z traumy, czy, czy
Johna, ty nie kierujesz niestety. Już.
Nie, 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 nie.
po prostu z...
Uszkodzone ma e, jakieś tam węzły.
Aha.
Nie, nie znam się, nie jestem lekarzem i będziemy zbierać grube siano na jego operację.
A. A to ten? Bo ja słyszałem pogłoski na komisariacie, funkcjonariusze rozmawiali między sobą. Niemowa, a przymówił. To ten sławny?
Ma takie, można powiedzieć, odbicia, że coś tam musi zaczyna prostować, jak dobrze napnie mięśnie gardłowe. Nie, nie umiem tego wyjaśnić, no tak jak